Witam Państwa w komentarzu walutowym BossaFX. Ja nazywam się Konrad Ryczko i pracuję jako analityk walutowy w domu maklerskim BOŚ. Dzisiaj mamy dzień dwudziestego czwartego kwietnia, jest godzina jedenasta trzydzieści. W związku z tym zapraszam do mojej sytuacji na czterech najciekawszych moim zdaniem parach walutowych. No, tradycyjnie zaczynamy od rynku euro-dolara. I tutaj to, to, to co, o czym warto powiedzieć, czyli że ta historyczna linia trendu spadkowego tutaj widzisz przecię-, przecięta, została na zgie-, na zetknięciu się z aktualnym kanałem trendowym zaowocowała impulsem wzrostowym, czyli wybroniliśmy tak naprawdę wsparcie na poziomie jeden trzydzieści jeden, tak naprawdę pełen zakres. No i w tej chwili raczej zmierzamy w kierunku, w kierunku tej luki, luki bez luki spadkowej z początków tygodnia. I tutaj tak naprawdę jako docelowy poziom możemy przyjmować w chwili jeden trzydzieści jeden dziewięćdziesiąt, no jeden trzydzieści albo jeden trzydzieści dwa pełen zakres. I tutaj tak naprawdę rozegra się, rozegra się kluczowe, kluczowe tak naprawdę zestawienie tego tygodnia, czyli w tym zakresie najprawdopodobniej ten tutaj jakby można traktować jako taką strefę podaży, czyli najprawdopodobniej w tym zakresie sprzedający mogą się uaktywnić. I tutaj tak naprawdę zobaczymy, jak jest duża siła tych kupujących, który, którzy zdołali wy-, wyciągnąć tak naprawdę te ostatnie spadki. Drugą parą jest euro-złoty w ujęciu czterogodzinowym. Tutaj to, o czym warto powiedzieć, że podejście powyżej cztery dwadzieścia no spotkało się ponownie, ponownie z kontratakiem w stronę podaży, czyli tutaj widać, że jest jakiś względnie, względnie popyt na złotego. I teraz pytanie, czy ten popyt jest jakby względnie rynkowy, czy ponownie, ponownie został zainicjowany przez B G K tutaj. No w tej chwili nie ma jakichkolwiek jakichś doniesień, że B G K był dzisiaj bardziej aktywny na rynku niż zazwyczaj. No niemniej tutaj historycznie ostatnie, ostatnie tygodnie pokazały, że zakres powyżej cztery dwadzieścia powodował taki wzrost aktywności instytucji centralnej na rynku i najprawdopodobniej może być również podobnie w tym czasem. Trzecia para, trzecia para, czyli euro-funt w ujęciu tygodniowym. No i ponownie, ponownie mierzymy się tutaj z, ze wsparciem na poziomie zero osiemdziesiąt jeden i pół tak naprawdę. W tej chwili widzimy, że jesteśmy w tej takiej stref-, strefie popytu. Również sk-, ona składa się z zniesieniem pięćdziesiąt procent Fibonacciego odłożonego na tym długim impulsie prowzrostowym z, tak naprawdę z d-, roku dwa tysiące siódmego dokładnie, dokładnie ze stycznia dwa tysiące siódmego. No i zobaczymy, jak, jak to będzie wyglądało dalej. Jeżeli, jeżeli zobaczymy, y, spadki na euro-dolarze, czyli spadki na wspólnej walucie, to najprawdopodobniej przejmiemy ten zakres. Tutaj trzeba pamiętać, że funt, funt jest traktowany ostatnio jako, y, takie, taka waluta, która pozwala, pozwala mm, oferować pewną alternatywę dla euro, czyli, y, część inwestorów zaczyna traktować funta jako bezpieczną przystań po-, poprzez, y, kiedy, kiedy frank szwajcarski jest jakby negowany z, przez instytucję centralną, również, również jen japoński, to pewna część kapitału jest skierowana w kierunku f-, funta sterlinga.
No i czwarta para, czwarta para dolar amerykański wobec dolara kanadyjskiego w ujęciu H cztery. No ci z Państwa, którzy czytają nasze komentarze na serwisie BossaFX, wiedzą, że tutaj wczoraj sygnalizowałem, że możemy na pewno zobaczyć cofnięcie się w zakres zero dziewięćdziesiąt dziewięć albo... I tutaj tak naprawdę widzimy, że zostało to pogłębione tym bardziej tutaj oczywiście yy, impulsem, który doprowadził do takiego głębokiego zejścia, była, była bardziej jastrzębia wypowiedź członka Banku Kanady, Marka Carneya, który zasygnalizował, że, mm, że tutaj możemy zobaczyć mniejszy, jakby mniejszy stimulus ze strony Banku Kanady i najprawdopodobniej ta polityka jastrzębia może być zostać utrzymana, tak jak widzieliśmy tutaj zejście, zejście w kierunku tak naprawdę ograniczenia linii trendu wzrostowego. Widzicie, że w tej chwili już lekko jest naruszone, w związku z tym kolejne, kolejne godziny mogą doprowadzić nawet do zejścia w kierunku zero dziewięćdziesiąt osiem, tym bardziej, że euro-dolar dzisiaj nieznacznie rośnie, co wspiera również tutaj, tutaj wzrost wartości dolara kanadyjskiego. Dziękuję za uwagę.